Witam ponownie, z tej strony Polokens i <laughs> wracam do nagrywania, mam nadzieję. Chociaż w sumie, nie wiem, nie obiecuję, bo <laughs> może mi się nie chcieć znów albo czegoś tego w ogóle. Ostatnio nie miałem czasu na nagrywanie, a, ale dałem się namówić pewnej osobie. <clears throat> Pozdrawiam ją, co? I ogólnie nie pamiętam w ogóle, co tu tego się działo i tamtego. Dałem sobie głośniej słuchawki, bo ta gra nie jest straszna ani trochę. Więc tego. Yy, co mamy w ogóle? Mamy stąd uciec. Widziałem tam adjective jakiś. Hmm. Hmm. O. The doors. Aha, nas zrzucił ten, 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 duży. <laughs> Tu coś może być. <gasps> Confidential, nie chcę. Nie czytam tego, to jest... Nie ciekawi mnie to, ani trochę. Kurde. Nie wiem w ogóle. Lol. Czuję, że... <laughs> um. Lol, te dźwięki. Dobra. Dziwne, że nie skoczył na nas. Ha, fajny film! Mogę z wami usiąść tego tutaj? Gdzieś? Nie? Nie? Ej, no ja chcę... Lol. Czemu nie oglądasz? To mój ulubiony moment! Dobra. Dobra, będziesz mi chciał pokazać filmik na YouTubie. Zobaczymy. Fuck w ogóle. <laughs> Czemu oni nic nie mówią, tak siedzą, patrzą. Lol. Psychiczni ludzie, psychiczni. Kurde, nie lubię tych dźwięków w horrorach. Jakieś piski w ogóle. Oh shit. Nie podoba mi się to. Ej, ziom. Pozwolisz, że wezmę tylko... Dzięki, to ja już sobie pójdę tego tam... Nie zwracaj... Lol. LOL! LOL! LOL. Co się stało? Przeniknąłem przez deski, okej. Ech, teraz wracam. To nie było straszne. Ne, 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 ne. Ne. Co? Jak zginąłem? Ja pier... <laughs> moje serce.
<laughs> Ła. Ła, jakie dziwne <laughs> What the fuck? O, cześć. Znowu się spotykamy. Czemu mi nie powiedziałeś? Czemu mnie nie ostrzegłeś? Będziesz na nagraniu. Ty, który nie powiedziałeś mi, że tam ktoś skoczy. Wow, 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 wow. Okej, lećmy, bo <laughs> fucking shit. Ciemno tu jak w kaczce. Co? W sumie w kaczce byłoby ciemno, jakby na to nie patrzeć. Ty kacz... Kacz... Nie pomogę ci. Get the fuck out, bitch. Tak, skul się wrogu. Kopnij go, kopnij go jeszcze. No i co, co teraz? Huh? If I don't sleep, blah, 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 blah. Oh my gosh. Nie, ja się nie boję ogólnie takich gier. <laughs> um. Nie wiem. O fuck, ale światłość. Nie wiem, gdzie mam iść. Tu? Fuck. <laughs> Lol. Uuu, ktoś nie zdążył. Ojojoj. Też mi się to zdarza. Rozumiem ci, ziom. Przytulę cię, nie martw się. Zdarza się każdemu. Witness. Witness. Nie będę ci przeszkadzał. Dokończ robotę. Em, tego. Jest tu coś może przydatnego? O! To znowu ty! Em, widzę, że... Kurczę, poplułeś się troszkę tutaj tego. Nieładnie. Oh fuck, oh fuck. Co to? Aha, to... <laughs> LOL. Robię kroki, jak się obracam. Myślałem, że to ktoś idzie. Lol. LOL. Was ist das? Słyszałem... Zamknąć się drzwi? Kto zamknął te drzwi? Aha, ja tu potrze... Lol. Nie, ja tam oglądałem kiedyś let's play jakieś, to coś kojarzę mniej więcej, ale... To jak przez mgłę, jak przez mgłę wszystko. Cześć, synek. Synek, to się nie śpi tutaj, synek. Tyś jest jakiś nienormalny w ogóle. To, to, to jest szafka, na tym się gościu nie śpi. Weź, weź tu, chociaż się połóż na sofie. Kurczę, przeniósłbym cię, ale no nie mogę, muszę iść. Muszę wyjść stąd.
Czekaj, w ogóle...
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick.
O.
We're still people. We didn't choose this.
Jak to nie? To ty wybierałeś bycie chorym psychicznie. Security. O! They lie. Ciekawe, czy gdzieś tu coś widać. Aha, to są te same kamery wszędzie. Eee, e, tego... Aha, tu. <laughs> Coffee. <gasps> No, nie rób... Zostaw to! Fuck! Co za debil, nie? Hide. Don't try to fight. Shit. Shit. Tylko kurde, nie, <laughs> nie lubię uciekać przed czymś.
You're here, weren't you? Little pig. I'll find all of you.
Nie jestem chores. Popatrz na siebie, ty, ty chorze, ty. No dobra, idź stąd. O, Minecraft. Będzie tu tak stał. Czemu moja postać tak oddycha?
Cornerstone of
Jest tu coś do podniesienia. Biegnę. Biegnę. Nie zauważył mnie. <laughs> Lol, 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 lol. Oh shit. Ale ciemności. Squeeze through. Confidential. Dzięki, dzięki. Czemu taka muzyka? Czemu taka muzyka? Lol. Lol. To ja. To ja. To ja, ziom. Spotkaliśmy się na meetupie, nie pamiętasz? Czekaj, bo w ogóle... Yy, ha. Musi tu być tak ciemno.
Mm, zamknięte. Lol, tu w ogóle wiszą bodies. No i... O, pumprom. To tu. Czemu tak kurczę tego, te dźwięki takie ja pieprzę. Trolujące wszystko. Eee... Oh shit! Kto to? O fuck. Zobaczy mnie. LOL! LOL, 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 lol. Po cichutku, cichutko, cichutko, cichutko. Cichutko, cichutko. Nie widzi mnie. Cii, ci, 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 cichutko. Nie widzi mnie. Musisz tak hałasować. For fuck's sake. Nie ma tu nic. Ci, ci, ci. O fuck, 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 chowaj się. O, nie zobaczył mnie chyba. <laughs> Jest tu. Lol, co on szafki otwiera? Ciekawe, ale czemu on chce mnie zabić? Co ja mu w ogóle... Aha, to jest ten, co wyłączył światło? Słyszę cię. I can hear you. Oh fuck, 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 fuck. Mnie tu nie ma, gościu. Wcale nie... No, no, no. Nie, no przecież... O fuck, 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 fuck. Lol, on mnie nie widzi. Jo, pieprzę. Nie wiem, gdzie idę. O, chyba dobrze. <laughs> Nie. Co to są drzwi? Tu musi być tak ciemno. <gasps> Co to? Fuck, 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 fuck. Nie! Nie, nie wiem gdzie. What the fuck? Eh. O, fucking shit. Ja pierdzielę. O.
Nie, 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 nie jestem blisko. <gasps> O, fucking bitch! Ała! Za co? Gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Przecież włączyłem już tu ten... No jaki bezsens. O, fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Jak tu jest ciemno. <laughs> Nie chcę. Ale coś tam room. To chyba tu. Mam gdzieś. Tu. O, jest. A no, ta dźwignia przecież. Jest, będzie światło. Prawda? <laughs> Nie będzie. Shit. O, bateria. Chyba go s- <gasps> Fucking bitch. No czemu on tu idzie? On jest niepoważny. O fuck, no czemu on mnie... Lol, lol, lol. Odpalaj to, odpalaj to. I wydupiaj, wydupiaj. O shit, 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 shit. Nie. O, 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 o. O, wal się na ryj, na na nina. Wydupiaj, <laughs> haha. Uj, uj. Co, teraz mnie nie dosięgniesz? <laughs> Nie przeciśnie się przy... <laughs> Nic nie widzę nadal, ale już jest lepiej, bo światło działa. O kurde, tu nie będzie tego? Halo? W ogóle gdzie ja mam teraz iść? Jeszcze raz tu, ten? Do kompa? Czemu ja nie czytam tych zadań? O, tak, tutaj. No nie, no fucking... O fuck.
I'm sorry, my son.
To ty!
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
Pedał! Pedał!
There is so much yet for you to witness.
Wykastrować go.
Will you see it?
Jaki ryj!
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Co to? What the fuck?
The only way out of this place is the truth.
Lol, ten slajd.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
No ale ty pieprzysz, ziomek. No. O. Dość. <laughs> O, nie lu-, nie chcę takich gier. Mm. Where am I? Ale bania. Lol, tylko nie krzyże. Chociaż w sumie lepiej krzyże niż pentagramy. <laughs> Co? Rest in peace, Ben. Benny here. He did not kill his enemies. Rot in pieces. S, S. Dobra, skończymy na dziś, także tego... <gasps> Fucking hell! Gościu! Się nienormalny, nie wolno tak skakać na ludzi przez szybki. Gdzie jestem? O fuck, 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 fuck. Dobra, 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 dobra. Kończę. <laughs> Dobra, ja może tego... E, dzięki za uwagę. <laughs> Zapomnijcie o subskrypcji, nie subskrybujcie mnie i dajcie mi łapki w dół. Kolekcjonuję jak najwięcej, także wiecie. No, dobra, także do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć. Cześć. Dzięki jeszcze raz, że wiecie, obejrzeliście to. O ile w ogóle dotrwaliście do tego momentu i wam się podobało do tego. Będę się bardzo cieszył, jeśli tak. Trzymajcie się, cześć.